Super. No tyle, no. Ja mu współczuję, kurwa. Jestem do niego najbardziej neutralnie na świecie. Eee... Jestem najbardziej na świecie, kurwa, neutralnie do niego mm, nastawiony. On mi nigdy, kurwa, krzywdy w życiu nie zrobił i nigdy nie zaskarbił sobie mojej sympatii. Jak, kurwa, się z nim minę na ulicy, powiem mu cześć, bo go widziałem już dziesięć razy i kultura osobista tego wymaga. Czy chciałby mi się z nim, kurwa, rozmawiać przy piwie? Nie, bo nie piję piwa. A poza tym nie mam wystarczającej wiedzy o duchach, żeby jakąś rozmowę z nim sklekotać. Ja mu współczuję, bo jest moim zdaniem ofiarą, kurwa, nowego porządku. Ale nie można mieć, kurwa, pretensji, że skoro, wiesz, cały świat zmienił swoje myślenie, to jakaś firma się zero-jedynkowo za kimś nie wstawiła. I tyle.